O kurwa!
Cześć moi drodzy, witajcie na kanale, z tej strony ponownie Bomber. Wczoraj, czyli 13 czerwca, w godzinach wieczornych otrzymaliśmy oczekiwany roadmap. Ogólnie pojawiły się dwa duże artykuły. Pierwszy, który dość dużo tłumaczy, i drugi, który dokładnie mówi nam, co i kiedy zostanie wdrożone. Z obu powstaną materiały, tak abyście dokładnie wiedzieli, co się właśnie dzieje i jakie zmiany dokładnie zaimplementowane zostaną przez Ślimaka, ale dzisiaj stricte zajmiemy się tym drugim, czyli roadmapą, bo jest ona moim zdaniem zdeczka ważniejsza od tego poprzedniego materiału. W tym momencie wyświetla Wam się całkowity roadmap, czyli jak to będzie czasowo wyglądało i co dokładnie zostanie wdrożone w poszczególnych aktualizacjach. Ślimak podzielił to na 5 dużych etapów, w których wszystkie te zmiany zostaną ujęte. I tak jak widzicie, pierwszą literację zmian mamy dokładnie dzisiaj w związku z dużą aktualizacją La Royale. Gdybyście sami chcieli sobie jeszcze później zobaczyć ten materiał, to link znajdziecie w opisie. A teraz przejdźmy przez cały ten materiał razem. Zmiany w mechanice Srebrnych Lwów. Poprawienie zarobków Srebrnych Lwów, zwiększenie mnożnika nagrody i zmniejszenie kosztów naprawy pojazdów, aby wszystkie pojazdy były opłacalne dla przeciętnego gracza, również bez konta premium. No i super, tak naprawdę teraz gracze niepremiowi, którzy po prostu chcieli się bawić tą grą, w końcu będą mogli zacząć po prostu zarabiać, bo obecnie naprawdę było im mega ciężko. Następnie obliczenie parametrów ekonomicznych każdego pojazdu na podstawie średnich wskaźników zamiast statystyk pojazdu. Dla wszystkich pojazdów tego samego typu i jednej klasyfikacji bitewnej BR zostaną obliczone średnie wskaźniki statystyczne, po czym zostaną one wykorzystane do obliczenia nagród i kosztów naprawy dla każdego pojazdu, zgodnie z jego rangą ekonomiczną, erą i pozycją w drzewku. Również druga aktualizacja, czyli to jest ta po La Royale, czyli po dzisiejszej. Również będzie to czerwiec. O co tutaj chodzi? Tak naprawdę obecnie zostało to skonstruowane w taki sposób, iż te pojazdy są obliczane na podstawie ich statystyk. Czyli jeżeli pojazd jest dobry, to jest on nerfiony, aby Koszty naprawy były duże, aby mniej osób z niego korzystało, aby jakiś tam balans wprowadzić. Teraz będzie to robione w taki sposób, iż wszystkie pojazdy przykładowo na 4.0 i ten typ pojazdu musi być taki sam, czyli wszystkie czołgi średnie na 4.0 będą obliczane na podstawie jakiejś stworzonej formuły przez Ślimaka i ta formuła zdefiniuje parametry ekonomiczne. Moim zdaniem jest to dobre rozwiązanie, bo to wprowadzi równowagę dla wszystkich pojazdów. Idziemy dalej. Ulepszenie dla konta premium. Jeśli całkowity koszt naprawy przekracza dochód gracza, otrzyma rekompensatę po bitwie, dzięki czemu liczba SL w meczu pozostanie równa zeru, chyba że zniszczył sojusznika. Letnia aktualizacja 23, czyli to jest zaraz po tej czerwcowej. O co tutaj chodzi? Tak naprawdę o to, iż konto premium dostaje teraz konkretnego buffa. Tak, dokładnie, gracze, którzy mają konto premium, po prostu przestaną zwracać uwagę na ekonomię, bo nawet jeżeli będziecie ginąć i będziecie mało robić, to nadal będziecie wychodzili albo na zero w bitwie, albo będziecie zarabiać. Także będzie naprawdę opłacało się mieć konto premium, bo będzie to mega kop do ekonomii. Dodanie darmowych zapasowych użyć do nowo zakupionych pojazdów premium, również letnia aktualizacja 23. To jest dobry pomysł, bo zanim taki pojazd ogramy, to jednak trochę się na początku będziemy męczyć, więc fajnie, gdy będziemy mogli zabierać ten pojazd więcej niż raz do bitwy. Dynamiczna redukcja kosztów napraw. Im krótszy okres użytkownika, tym tańsza naprawa, bez zmiany maksymalnego kosztu naprawy do daty wprowadzenia funkcji. Również letnia aktualizacja 23. Tutaj tak naprawdę mamy do czynienia z proporcjonalnym stosowaniem kosztów do bycia w bitwie. Czyli jeżeli będziecie mało w bitwie, krótko, to koszt będzie mniejszy. Im będziecie dłużej w bitwie, tym koszt będzie większy. Przykładowo zrespiliście się, na waszym respie są już przeciwnicy, nic nie mogliście zrobić, zginęliście, no to zapłacicie naprawdę bardzo niewiele. Jeżeli wyjechaliście, coś tam zabiliście kogoś i tak dalej, no to koszt będzie troszkę większy, bądź też całkowity. Tutaj nie jest to sprecyzowane. Nagroda za przejęcie punktów dla pojazdów, którym nie udało się przetrwać do zakończenia przejęcia. I to jest też bardzo fajna zmiana. Często zdarzało się, że byliście na kapie, zajmowaliście go i samolot was zbombardował, przez co nie udało wam się zająć tej bazy. Teraz, nawet jeżeli byliście na tym kapie, dekapowaliście ją Zaczęliście już zajmować ten punkt, ale niestety nie skończyliście go zajmować, dostaniecie jakąś pulę nagród. Super. Darmowa naprawa w przypadku zniszczenia przez sojusznika. Też bardzo fajna zmiana, bo no zdarzają się niestety zabójstwa teammate'a waszego. Często zostajecie zbombardowani przez sojusznika, no niestety tak bywa. A teraz nawet jak ktoś was zabije, no to dostaniecie rekompensatę. Szczegółowe obliczenie nagrody w oknie wyników misji, a także w oknie prywatnej wiadomości po zakończeniu bitwy. I to jest też naprawdę bardzo fajna zmiana, bo niestety Gaijin i War Thunder nie jest grą mega przejrzystą. Tutaj bardzo dużo się dzieje za waszymi plecami i wszystko jest obliczane nie w polu waszego widzenia. Często nie widzimy, jak to wszystko się odbywa. Teraz tych szczegółów będzie znacznie więcej, dzięki czemu wszyscy będziemy dokładnie wiedzieć, za co dostajemy kasę i jak ta ekonomia wygląda. Przechodzimy do kolejnej sekcji, czyli zmiany w postępach i punktach badań. Kondensacja drzewek badań poprzez grupowanie pojazdów i dwukrotne zmniejszenie liczby punktów badań wymaganych do badania pojazdów w grupach. Letnia aktualizacja 23. Bardzo fajnie, bo tutaj oznacza to, iż pojazdy, które są zgrupowane, pierwszy pojazd będziecie musieli wybadać całkowicie, czyli wszystkie punkty odkryć, punkty badawcze zdobyć, zaś kolejne, które są już pod tym pojazdem, będziecie musieli jedynie połowę tych punktów zdobyć. Znacząco to wpłynie na szybkość badania całego drzewka. Następnie mamy redukcja kosztów badań i zakupu samolotów ery 6 i 7. Bardzo fajnie uważam, że samoloty 6 i 7 ery są bardzo trudne do zdobycia, w sensie bardzo długi grind. Wydaje mi się, że czołgi mają znacznie szybszy ten grind, znacznie szybciej możemy zdobyć te wysokoerowe pojazdy, a samoloty są jakby troszkę z deka, zbyt długa jest ta droga. Następnie mamy premię za umiejętności w PB, czyli w punktach badań, dodatkowa nagroda za określoną liczbę zabójstw w sesji. Wymagana liczba zabójstw oraz wartości premii zależą od trybu gry i ery pojazdu, na przykład przybliżone wartości dla zręcznościowych bitew naziemnych, era trzecia to 3 zabójstwa 15%, 6 zabójstw 30%, 9 zabójstw 50%. Tutaj tak naprawdę twórcy chcą nam powiedzieć, iż gracze dobrzy, którzy robią po kilka, kilkanaście killi na bitwę, dostaną dodatkowy bonus w postaci tych procentów, czyli od 15 do 50% do punktów badawczych. Bardzo fajnie, bo to propsuje właśnie tych dobrych graczy, którzy w tym momencie, no niestety, no jest całkiem spora liczba graczy, którzy dość mocno są lepsi od pozostałych i oni niestety cierpieli na tym, że będąc często wysoko w tabeli, dostawali mało tych punktów badawczych. Teraz to się zmieni, więc bardzo dobra zmiana. Szczegółowe obliczenie nagrody w oknie wyników misji, a także w prywatnej wiadomości po zakończeniu bitwy. Ja jestem jak najbardziej za tym, aby jak najwięcej informacji spływało do nas graczy i im bardziej będą szczegółowe, tym tylko lepiej dla nas. Następnie premie do badań nowych nacji. Po zdobyciu najlepszego pojazdu jednej nacji, taki pojazd będzie wyraźnie oznaczony w drzewku badań. Do badania pojazdów tego typu w innych nacjach, w których nie otrzymano jeszcze pojazdów najwyższego poziomu, dodawana jest premia. Premia jest przyznawana za 3 bitwy dziennie dla każdej nacji osobno i zależy od ery badanego pojazdu. Przybliżone wartości to era czwarta 15%, piąta 25%, szósta 35%, siódma i ósma 50%. Czwarta aktualizacja roku, październik, listopad 23. Mniej więcej to wejdzie. I o co tutaj chodzi? Tak naprawdę, jeżeli macie wybadaną już całą gałązkę, całą linię, to w tym momencie odkrywanie kolejnej czasami po prostu bywa dla was nużące i tutaj Gaijin wychodzi naprzeciw i daje nam możliwość w 3 bitwach zdobycia większej liczby punktów badawczych poprzez właśnie to, że macie już odkrytą jakąś maszynę wysokoerową, czyli w sumie to najwyższoerową. I będzie ona specjalnie oznaczona, że jak ją zdobyliście, to badając innego drzewka pojazdy z podobnej linii będziecie dostawać właśnie te premie. Rewizja postępów dla okrętów. I tutaj następna duża aktualizacja, bądź czwarta aktualizacja roku, październik, listopad 23. No ja uważam, że okręty to są naprawdę traktowane tutaj po macoszemu i super, że w końcu jakieś zmiany zostaną wdrożone. Aktualizacje dotyczące postępów. I tutaj nam twórcy napisali: ulepszenie użytkowania i odblokowywania sprzętu przeciwpożarowego, zestawów naprawczych dla czołgów i okrętów, a także środków zaradczych dla samolotów. Aktualizacja czerwiec 23, czyli następna po La Royale. Gaśnica pojazdów naziemnych zostanie podzielona na domyślną do jednorazowego gaszenia pożarów i ulepszony typ, który wymaga zbadania modułów i jest w stanie dwukrotnie gasić pożar. Gaśnica okrętów również zostanie podzielona na domyślną i ulepszoną. Domyślna będzie wymagała więcej czasu, a ugaszenie pożaru bez limitu liczby użyć. Zestawy naprawcze, zestaw naprawczy w pojazdach naziemnych i okrętów wojennych zostaną również podzielone na domyślne i ulepszone. Domyślne narzędzia dostępne będą bez badań nad modyfikacjami, będą naprawiać wszystkie moduły.
Nie tylko te związane z mobilnością, aż do częściowej funkcjonalności, podobnie jak w przypadku mechaniki naprawy w bitwach zręcznościowych. Standardowe przeciwśrodki staną się natychmiast dostępne dla badań dla badanych samolotów. Opcje takie jak tylko dipole, ulepszone flary, mieszane, priorytet flar będą dostępne po zbadaniu modułów. Dodatkowo opcje takie jak kapsuły BOL lub dodatkowe zasobniki pozostaną dostępne po zbadaniu modułów. I teraz, moi drodzy, to jest fenomen, bo od zawsze problemem było to, iż nie byliście w stanie naprawić się na polu bitwy, naprawić, ugasić, gdy ktoś was uszkodził i stawaliście się po prostu zbędnym złomem na polu walki. Przykładowo ktoś rozwalił wam silnik i staliście, nie, silnik jeszcze dało się naprawić, ale gdy ktoś wam rozwalił armatę, nie byliście w stanie już nic zrobić, bo byliście po prostu bezbronni, a często inni gracze nie chcieli wam pomóc. Teraz to się zmieni, także super, super, super. Nagroda w postaci punktów za naprawę i gaszenie pożarów u sojuszników. Letnia aktualizacja 23. Super, że w końcu będziemy doceniani za pomoc sojusznikom. Teraz też to występuje, ale te nagrody są śmieszne. Postępy w badaniu śmigłowców dzięki grze pojazdami naziemnymi. Gracz będzie mógł wybrać czołg lub śmigłowiec, aby kierować punktami badań w bitwach naziemnych. Jeżeli nie wkradł się tu żaden błąd, oznacza to, że będziemy mogli sobie badać śmigłowce pojazdami naziemnymi, czyli kolejna mega konkretna zmiana, no bo powiedzmy sobie otwarcie, że śmigłowców jest niewiele, mało osób rozwija tę linię, a teraz będzie można naziemkami sobie ekspić, podbijać śmigłowce. Nie no, mega. Dodanie ograniczonej listy zadań bitewnych i niektórych zadań przepustki bitewnej do istniejących bitew w lotniczym trybie symulacyjnym. Dokładne podejście może zostać dopracowane później. Następna duża aktualizacja. Następnie mamy zadania bitewne i przepustki bitewne dostępne w naziemnych bitwach symulacyjnych. Następna duża aktualizacja, czyli ukłon w stronę graczy symulacyjnych bitew. Utrzymanie postępów w nagradzaniu za codzienne logowanie w wersji PC poprzez zbieranie codziennych nagród w WT Mobile. Następna duża aktualizacja. Matchmaking, czyli tutaj jest również bardzo ciekawie. Nocne bitwy zostały tymczasowo wyłączone w aktualizacji La Royale. W przyszłości będzie można je opcjonalnie włączyć. Następna duża aktualizacja. Ja uważam, że to jest bardzo dobre. Ktoś będzie chciał grać, uruchomi, ktoś nie chce w to grać, to sobie je po prostu wyłączy.
Jak najbardziej mega podoba mi się ta zmiana. Zmieniono ustawienia matchmakingu dla bitew wysokiej ery w celu zebrania większej liczby kompletnych bitew kosztem minimalnego wydłużenia czasu oczekiwania. Aktualizacja La Royale. Dla mnie fajnie, bo bitwy są ciekawsze, kiedy jest nas więcej, więc kosztem tych paru sekund czekania jak najbardziej. Wyświetlenie zakresów BR w filtrze mapy. Okej, fajnie. Zmiana zestawu map dostępnych dla samolotów tłokowych i odrzutowych, aby zapewnić bardziej emocjonujące bitwy, przenosząc niektóre duże mapy do wyższych poziomów BR. Aktualizacja czerwiec 23, czyli następna po La Royale. Super, myślę, że to pozytywnie wpłynie na tryb lotniczy. Ulepszenie balansu pojazdów z okresu późnej zimnej wojny, gdy pojazdy ze zwykłym pancerzem i pełnokalibrowymi pociskami mierzą się z APDS, ATGM, stabilizatorami dział i tym podobne przez zmianę BR niektórych pojazdów. Ogólnie tłumaczenie jest trochę słabe, ale spoko. No jak najbardziej, to tylko na plus. Takie zmiany jak najbardziej są bardzo potrzebne. Mapy i misje. Uderzeniowe drony zostały przeniesione na wyższe poziomy. BR pojazdu powyżej 9.7, BR meczu powyżej 10.7, aby umożliwić graczom posiadanie systemów SAM zdolnych do przeciwdziałania im. Aktualizacja La Royale. Super, bo obecnie drony te uderzeniowe były praktycznie nietykalne. Przeniesiono punkty odradzania wodnosamolotów na środek mapy, umożliwiając im odrodzenie się nad sojuszniczymi lotniskami. Aktualizacja La Royale. Zmniejszono skuteczność dział przeciwlotniczych AI rozmieszczonych na polach i w konwojach we wszystkich trybach dla samolotów. Aktualizacja La Royale. Specjalne zimowe drzewa dla zimowych wersji lokacji. Aktualizacja La Royale. Naprawiono błędy z krzakami po przejechaniu lub strzelaniu w nie. Aktualizacja La Royale. I to bardzo fajnie, bo często były takie drzewa bądź krzaki, które po wystrzeleniu w nie, one się przewracały i za chwilę wracały do swojej pierwotnej pozycji. No, mega głupi błąd, ale fajnie, że w końcu go naprawili. Lokacje Polska i Europa Wschodnia. Zmiana krajobrazu poza miastami w celu pozbycia się dużych lasów i wzgórz, wprowadzenie pól z małymi przeplatającymi się lasami wzgórzami. Pozwoli to pozbyć się ogromnych problemów z kampieniem w lasach, w których nikt nie jest widoczny i doprowadzi do bardziej aktywnej rozgrywki. No, na plus, jak najbardziej na plus. Zmiany w krajobrazie projekcie lokacji El Alamein, Morze Aralskie, Amerykańska Pustynia, Japonia, Synaj, Normandia w oparciu o opinię graczy, usunięcie miejsc, z których można kontrolować większość mapy i zachęcanie do walki w najbliższym dystansie. No i na pewno bardzo było to potrzebne. Powiem otwarcie tak. Te mapy wymagały poprawy. Zmiana krajobrazu projektu lokacji. Alaska, Siewiersk, Wietnam, linia Maginota, 38 równoleżnik, o jak najbardziej. Stalingrad, Karelia, na podstawie opinii graczy, Planowane jest usunięcie miejsc, z których można kontrolować większość mapy. Tak jak widzicie, bardzo dużo map przejdzie rework. Masowa rewizja kolizji zasobów w lokalizacjach pojazdów naziemnych w celu pozbycia się niespójności modeli wizualnych i fizycznych. Jest to tak napisane, że nie wiadomo, o co chodzi, ale fajnie, że zostanie to również zrobione. Ulepszenie dżungli poprzez zmniejszenie liczby pozycji zakamuflowanych przez roślinność, co poprawi widoczność i zmniejszy liczbę strzałów z zasadzek. No jak najbardziej na plus. Rozgrywka. Udoskonalenie modelu uszkodzeń dla małokalibrowych pocisków HIT. Fragmenty pocisku z ładunkiem kształtowym wzdłuż osi lotu będą w stanie zadać obrażenia załodze w przedziale bojowym dowolnego czołgu, jeśli nie zostaną zatrzymane przez masywne przeszkody. Aktualizacja La Royale. Okej, fajnie. Ulepszony wskaźnik ochrony strefy odradzania. Pierwszym z nich jest bardziej oczywiste wskazanie trafień w graczy chronionych przez strefę odradzania, aby strzelec zrozumiał, dlaczego jego strzał przeszły przez chronione pojazdy. Drugim jest wskazanie graczy strzelających do strefy odradzania. Tacy strzelcy będą dodatkowo oznaczani w świecie gry i na minimapie, podobnie jak w przypadku zwiadu. Bardzo fajnie, bo to zmniejszy takie kampienie w miejscach spawna. Trochę chamsko to wygląda, trochę chamskie to jest ogólnie, no ale czasami tak po prostu bywa, ale dzięki temu będziemy mogli się teraz obronić. Finalizacja mechaniki celownika dowódcy w czołgach. Dodano krótkie opóźnienia do mechaniki Hunter Killer. Możliwość przyjęcia przeprosin za zabójstwo drużynowe. Przyjmując przeprosiny, winny gracz nie otrzyma punktów karnych, za co mógłby zostać wyrzucony z sesji i zbanowany za to zabójstwo drużynowe. Bardzo fajnie, czyli jeżeli doszło do jakiegoś niechcącego zabicia jakiegoś teammate'a, to można go przeprosić i jeżeli te przeprosiny zostaną przyjęte, to w tym momencie nie poniesiemy konsekwencji. Zniszczalne dekoracje 3D, dodające możliwość zestrzelenia lub zniszczenia z uwzględnieniem ustawień obrażeń zadawanych sojusznikom w wybranym trybie gry. Jednocześnie nie planujemy dodawać efektu dekoracji na pocisku, aby uprościć model uszkodzeń pojazdów. Czyli tak naprawdę dekoracje, które sobie założymy, będą mogły być zniszczone, po prostu odpadną z nam z pojazdów. Ciekawe, czy to będzie się tyczyło naszych teammateów, jeżeli ktoś z KM-ów będzie na przykład walił po naszym pojeździe. Ciekawe. Tutaj nie ma w ogóle planów, pewnie jest to w odległym, późniejszym terminie. Przeróbka logiki sieciowej w celu rozwiązania jednego z problemów Ghost Shell. O, super, to jest naprawdę mega. Znikających pocisków, faworyzowanej mechaniki zabójców, zabójczej przewagi. W przypadku niewielkiej różnicy czasu w pingu gracza, ograniczonej na przykład do 120 milisekund między otrzymaniem obrażeń blokujących strzał na serwerze, a własnym strzałem gracza, należy uznać, że graczowi udało się strzelić. W tym momencie gracz widzi swój strzał, który nie został oddany na serwerze i uważa, że jego pocisk zniknął. Super, jakby to rozwiązali, to będzie kozacko. Udoskonalono mechanizm rozwiązywania kolizji czołgów i otoczenia w celu naprawienia sytuacji, w której czołg, który przewrócił się na górną część wieży, jest prawie niemożliwy do przewrócenia. Aktualizacja La Royale. Ulepszono informacje trafień w bitwach powietrznych w przypadku celu powietrznego, który został uznany za zestrzelony w obecnych warunkach, ale nadal jest w stanie trafić swojego sprawcę. Lub jeśli płonie amunicja, dodane opóźnienie w zgłaszaniu fragów, prawdopodobnie blokując kontrolę nad zestrzelonym samolotem po pewnym czasie. No też spoko, bo jeżeli ktoś kogoś zestrzelił, to tak naprawdę powinno to zostać zdefiniowane 1 do 1. Nie żyjesz, nic nie możesz zrobić. I na koniec mamy jeszcze inne, tutaj jest jedna zmiana, ułatwienie zgłaszania mowy nienawiści na czacie, dodanie osobnej kategorii skarg, a także wyświetlanie dziennika czatu dołączonego do skargi. Letnia aktualizacja 23. Podsumowując to wszystko, co już teraz wiemy o całym tym roadmapie, jest to naprawdę masa bardzo dobrych zmian, które mam nadzieję, że zostaną zaimplementowane zgodnie z artykułem, który został nam przedstawiony. Oczywiście mamy pewne obawy, bo no, z historii wiemy, że Gaijin potrafił coś obiecać, a potem zmienić zdanie. Ale myślę, że obecna sytuacja jest na tyle trudna dla Ślimaka, że po prostu zmieni to, co właśnie napisał. Bo im również zależy na tym, widząc co właśnie nam zaprezentowali, że ta gra jest dla nich ważna. Więc miejmy to na uwadze, że musimy patrzeć teraz Ślimakowi na ręce, ale z drugiej strony musimy też dać im trochę czasu i pozwolić po prostu teraz pracować, bo przed nimi bardzo dużo pracy. I na sam koniec mam jeszcze dla Was ważną kwestię, ponieważ my, gracze, musimy teraz mocno uważać na to, co Ślimak robi, ale uważać przez pryzmat tego, iż dawać im odpowiedni feedback, bo nie wszystkie mechaniki, które teraz wdrożą, mogą się okazać dobre. Ale to będzie wynikało raczej z ich niewiedzy o tym, jak ta mechanika na nas wpłynie, więc po prostu dajmy im czas na poprawę, jeżeli coś sknocą, bo to normalne, ludzie się mylą i będą się mylić. Nie jesteśmy komputerami, a nawet komputery potrafią czasami załapać jakiś error. Więc my musimy odpowiednio informować Ślimaka o problemach, a on będzie w tym momencie już działał moim zdaniem odpowiednio. W zasadzie to by było na tyle. Powstanie drugi materiał odnośnie ekonomii i rewizji kosztów. Tam mamy te tabelki, dlatego za to weźmiemy się w drugim materiale. W tym materiale będzie to już wszystko. Dzięki, że byliście. Dajcie znać, co o tym wszystkim myślicie i trzymajcie się. Cześć!